Pani Lucyna, co to jest za kongres?
Kongres Przyszłości Biznesu Beauty. Kongres skierowany do właścicieli salonów, do ludzi, którzy prowadzą swoje mniejsze, większe biznesy i uczymy się tutaj, jak taki biznes prowadzić. Czyli wszystkie aspekty prowadzenia własnego biznesu.
Kto wystąpi z prelegentów podczas dzisiejszego kongresu?
W tej chwili prowadzi wykład Damian Górka, fachowcy kropka p l. To są narzędzia, które ułatwiają funkcjonowanie salonu. Później mamy gościa Dariusza Brzozowca. Pewnie się wszyscy zdziwią, waluta lokalna i jak ona może pomóc w prowadzeniu własnego biznesu, a może. Potem mamy wideomarketing Tomasz Słodki, mamy Facebook do okiełznania przez Tom, Wojtka Bizuba. Później poznamy dziewczyny, które rozwinęły swoje marki, rozwinęły swoje biznesy. Między innymi gościem specjalnym będzie doktor Wilsz, Wilsz, która stworzyła swoją markę Norel. Marka Norel dzisiaj jest polska marka, która jest dzisiaj w trzydziestu krajach poza granicami Polski, więc kapitalnie się rozwija. Będziemy dzisiaj doktor Wilsz gości. Dzisiaj będziemy wręczać statuetki dziewczynom, które odniosły ogromne sukcesy między godziną piętnastą a szesnastą ta część. I gość specjalny Paweł Lewicki, jedyny w Polsce specjalista od event marketingu. Event marketing, myślę, jest niezbędny, jeśli chodzi o, o kreację biznesu beauty. No i to tyle. I ja, Lucyna Wiewiórska, która też swoje trzy grosze wtrącę, bo lubię.
Oczywiście muszę zapytać, czy kongres cieszy się powodzeniem w tym roku?
Kongres drugi raz, sala pełna, więc jak w ubiegłym roku część osób chce, w branży chce się uczyć, jak prowadzić biznes i dlatego tutaj są.
Czyli tak jak pani wspomniała, kongres jest przede wszystkim skierowany do młodych przedsiębiorców.
Do przedsiębiorców, do przedsiębiorców, bo młody to nie wiem, co rozumieć, czy młody wiekiem, czy młody stażem biznesowym. Dla każdego przedsiębiorcy beauty, ponieważ my pomagamy rozwijać salony w duże marki. Ja jestem generalnie doradcą branży, doradcą właścicieli salonów i wiem, że potrzebują takiej wiedzy. Sama jej potrzebowałam w odpowiednim momencie, sięgnęłam po nią, czerpię cały czas od innych doświadczonych biznesmenów i myślę, że to jest, to może Państwu bardzo pomóc rozwijać własne salony.
Czyli takie wydarzenie jak dzisiejsze jest potrzebne w Polsce.
Jest niezbędne. Każdy z uczestników po, po tym kolejnym kongresie pewnie po, podzieli moją opinię.
E, Czy biznes w Polsce zmienia się i czy polskie firmy e, rozwijają się, mają szansę mm, e, przebicia się na zachodzie?
Nie, z pewnością nie jest to łatwe, ale polski biznes ma takie same szanse jak każdy inny biznes. Trzeba tylko po prostu wiedzieć, jakich narzędzi używać. Trzeba znać własnego klienta, znać rynek. No jest mnóstwo aspektów, które w biznesie są do poznania, żeby rozwijać się szeroko.
E, Czym Państwo kierowaliście się przy wyborze właśnie mm, e, prelegentów i poszczególnej, e, ustaleniu poszczególnej tematyki?
Moja koncepcja była taka, żeby dostarczyć jak najwięcej narzędzi do rozwijania biznesu i wszyscy prelegenci te narzędzia będą prezentować, będą pomagać jakby rozwijać świadomość w tym zakresie moich uczestników.
Byłoby tyle w takim razie.